Odblokowujemy Kazę, ultra legendarny zadymiarz. Jeju, jak go szybko zabiliśmy, nie? E, co, co jest? My z Roblox. O, mamy go, mamy go. Mamy Hypercharge'a na baza dać. Ty, ale dobre. Ty, to jest... Siema, widzę, w dzisiejszym odcinku w końcu nie ma kostki, więc kostka nie decyduje o tym, co nagrywamy. A w dzisiejszym odcinku odblokujemy sobie Kazę. Jak widzicie, sto kredytów nam brakuje, a żeby dostać sto kredytów, to trzeba mieć ten level, ale nie będziemy marnować aż tyle, bo mam tu gemy, dziewiętnaście gemów, ale może wylosujemy dobrego stardropa. A nie, nie mamy stardropa. No to oczywiście zostawcie łapkę w górę i subika na tym kanale, żebym robił więcej takich filmów. To jest dla mnie motywacja. A więc tu mamy takie nowe demoniczne rzeczy. A tu odblokowujemy Kazę, ultra legendarny zadymiarz. Dobra, więc ona ma takie duż, takie do zmieniania, więc no, to są dwa zadymiarze w jednym. I ona ma, i ona jest z gadżetem, i ona jest wymaksowana chyba. Może mi się tak wydaje. Nie, nie jest wymaksowana, to nie jednak. Ale tak ona wygląda, jaki ona ma tytuł? Ninja, u. Czyli Ninja. Trank jaki ma tytuł, ciekawe. A, nie da się zobaczyć. No dobra. To musimy ją oczywiście zupgrade'ować do levelu jedenastego. Bo to jest w końcu nowy zadymiarz. No dobra. E, przełącz na formę ninja, aby zyskać przyspieszenie, aby uleczyć się. No i przełącz na formę ninja, aby zyskać krótką niewidzialność. To może weźmiemy na razie to. Yy, nie wiem, jaki jest najlepszy dla niej build. Jako to, to weźmiemy tarczę i po prostu chyba szybkość, co? No dobra, trafienie wroga w zasięgu ataku spowalnia go również, ok. Oznaczone cele po ataku, dobra. Odbiera trzydzieści procent amunicji zadymiarzom w, załapanym w burzy, wydłuża czas działania efektu gadżetu o... Mm, może weźmiemy to, bo to jest fajne, to zwalnianie mi się podoba. No i oczywiście mamy Hypercharge'a, starożytna energia. Więc mamy wymaksowaną Kazę, trochę to zajęło do wymaksowania. A więc ją sobie wypróbujemy na show, showdown. Też może to nie będzie takie fair play, bo to jest oczywiście na modyfikatorach demonicznych. Ale zobaczymy, zobaczymy. Ja bym ją wbił naprawdę, może nawet na max rangę, jeżeli będzie dobra. I ona bardzo dobra jest. Na razie to ona szybko skrzynkę od razu zbiera. No dobra, to jest jej pierwsza forma dopiero, ale... Ale co robił ten gadżet, bo zapomniałem. Nie no, co? Ja, za... ja już zapomniałem od razu. Zobaczmy, czy... Uuu, ona jest niewidzialna.
Ty, to jest bardzo dobre. No i ona ma jeszcze ten tryb. Okej. Na razie jesteśmy na boty, więc... O! O! Let's go, mamy ją. Mamy ją. Więc ja staram się robić dla was, widzowie, jak najlepsze filmy. I teraz się zaczyna szkoła znowu. Bam, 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 bam. Więc jak się zaczyna szkoła, jak wiecie, będzie trochę mniej tych filmów, ponieważ będę po prostu miał cały po prostu zawalony tydzień. Przecież ja w tygodniu nie będę miał ani jednego odpoczynku dosłownie. Jeju, jak go szybko zabiliśmy, nie? Ona jest mega dobra. Mamy Hypercharge'a. Ja bym przetestował jej Hypercharge'a, ale... Gdzie jest kolejny przeciwnik? O, tam jest gaz. Okej. Okej, załatwimy go na ziewaniu, okej. I zobaczmy. E, co, co jest? Ale ona jest dobra. Ja nie mogę. Okej, od razu zdobyliśmy jakieś pucharki. Zagrajmy nią jeszcze sobie dwie rundy, by zdobyć te monetki. I trochę porozmawiamy o przyszłości kanału i o rzeczach, które będę dodawał na kanał. Więc po pierwsze, na kanale będą się pojawiały różne filmiki z różnych kategorii, nie? No i z Brawl Stars, z Roblox, no z różnych gier. Mogą być jakieś testy jedzenia, ale to może raczej nie, lepiej. No i wiecie, no, ja staram się na tym kanale wrzucać filmy, które lubię sam oglądać. Czyli jeżeli na przykład lubię oglądać filmy z Roblox, no to wrzucam te filmy z Roblox. O, mamy go, mamy go, mamy go. No dobra. No więc ja lubię wrzucać różne filmy z tego, co ja po prostu lubię. I nie wiem, po prostu pewnie nikt tego filmu nie ogląda. I tak, więc dlatego jestem smutny. Ale żeby właśnie mieć zasięgi, to trzeba wszystko robić jak najlepiej. A ja się nadal staram i próbuję robić wszystko jak najlepiej mogę. Może mi to nie wychodzić, ale staram się bardzo robić dla was filmy. Poświęcam mój czas i, i naprawdę po prostu chciałbym, żeby tak było zawsze. No dobra, koniec tej motywacji, gramy dalej tam. Zamieniłem się w jakiegoś, nie wiem, dziwaka z jakichś filmów dziwacznych, smutnych jakichś takich.
W ogóle y, wiecie co, bo w Brawl Stars w Subway Surfers zlikowali mnie. To będzie nowa aktualizacja ze Subway Surfers. Okej, mamy go, mamy go. Ej, ale ona dobra jest. A tą Eve? Jeszcze mamy tą Eve. <laughs> Jakie jaja, no dobra. Ej, więc e, ta kolaboracja ze Subway Surfers jest, no i ona wygląda ciekawie naprawdę. I też jeżeli jesteście, i tam jest też taki link do odebrania, wam wrzucę w opisie filmu, jak oczywiście się postaram, ale zobaczymy, czy znajdę ten link. No dobra, spróbujmy Hypercharge'a na baza dać. Ty, ale dobre. Ty, to jest taka burza. No dobra. No dobra, no i teraz ostatni gracz. No i możecie odebrać taką emotkę szczypiorka, nie? To jest taki szczypiorek. Fajny ten szczypiorek, pokażę wam tego szczypiorka. No dobra, udało nam się zdobyć te sto kredytów. Idzie do słonecznej sławy. I dobyliśmy czterdzieści osiem tysięcy pucharków. Widzowie, co jest? Ty, ja nawet nie widziałem, ale sto blingu tylko za to to jest. To jest jakaś masakra. A tu jest pięćdziesiąt tysięcy. No, jeszcze blisko jesteśmy. Jeszcze jakbyśmy ją dobili na tysiąc i tranka na tysiąc, to już mamy pięćdziesiąt tysięcy, więc, więc się cieszę mega, nie? Okej, tu mamy ten okręt wojenny deck. Bardzo fajny skin. Nie, on jest mega fajny. No dobra, widzowie, więc to tyle w tym odcinku. To jest ten szczypiorek emotka. No i żeby go odebrać, to w opisie macie link. Więc yy, widzimy się w następnym odcinku. Pa!